Witam Was bardzo serdecznie. Na prośbę bardzo wielu osób nagrywam ten filmik, bowiem pytacie mnie o to, jak radzić sobie w przypadku szumów usznych. Okazuje się, że nie tylko osoby starsze mają z tym problemy, ale również są to ludzie w średnim wieku. Myślę, że wiele czynników cywilizacyjnych, które mają na nas wpływ niekorzystny, może tutaj przyczyniać się właśnie do występowania tych objawów. W wieku starszym jest to po prostu zużywanie się pakietu energetycznego i tak zwanego IN, czyli esencji nerek. A więc z medycyny chińskiej wiemy, że uszy są związane z żywiołem wody, a więc z nerkami, z układem moczowym. Jeśli chodzi o szumy uszne, to zauważyłam, że zastosowanie określonego zestawu punktów akupunkturowych w odniesieniu do stymulacji kamertonami, ponieważ ja zajmuję się dźwiękopunkturą, to jest autorska metoda oddziaływania dźwiękiem kamertonów, czyli takiego prostego urządzenia, który jest nastrojony na określoną częstotliwość planetarną. Przystawiam po prostu stopkę wibrującego kamertonu wzbudzonego w miejsce punktu akupunkturowego. Oczywiście cała filozofia przyświecająca tej terapii to jest tradycyjna medycyna chińska w sposób uproszczony. Tutaj stosuję te punkty, których wyboru dokonałabym zgodnie z konwenansem, z kanonami tradycyjnej medycyny chińskiej. Tyle tylko, że zamiast igły po prostu stosuję kamertony. Te kamertony to jest nasza galaktyka Drogi Mlecznej, czyli podstawowy kamerton naszego domu, czyli Ziemia w cyklu rocznym poprzez 4 pory roku, tak zwany OM. I od razu mogę zaprezentować dźwięk. Czyli to jest kamerton podstawowy i do tego kamertonu dokładam inne kamertony planet czy ciał niebieskich. Mam na myśli Księżyc, Słońce, W zależności od tego, jakie są oczywiście wskazania. Do naszego tutaj tematu szumy uszne wybrałam te ciała niebieskie, te planety, które mają w swojej charakterystyce, bo wiadomo, że co na górze, to na dole. Jesteśmy mikrokosmosem w makrokosmosie, a więc jeżeli, jak to Chińczycy mówią, jeżeli sprowadzisz niebiosa, wibracje niebios na plan ciała ludzkiego, wtedy przywrócisz mu zdrowie. Ta ideologia mi przyświeca i efektywnie radzę sobie w wielu dolegliwościach u moich pacjentów. To był pierwszy dźwięk podstawowy naszego domu, czyli OM, który dobrze jest zresztą intonować. Można to robić przy pomocy kamertonu stanowiącego matrycę dźwiękową. Następnym dźwiękiem jest, który będzie wykorzystywany w kontekście szumów usznych, jest to kamerton Słońca. Następny będzie to księżyc synodyczny, czyli księżyc w nowiu. Merkury i Saturn, specyficznie związany z uszami. No i zapomniałabym, bo go trzymam w ręku, Ziemia w cyklu dobowym, bardzo mocny dźwięk w połączeniu z Ziemią w cyklu rocznym. Jest to interwał lekko dysonansowy, ale bardzo ugruntowujący, zasilający. Zresztą ma wiele innych bardzo ciekawych działań, jak choćby zwiększanie potencji, co wiele osób interesuje, ale to już nie na dzisiaj. I teraz mamy sobie kilka kamertonów, które ja wybrałam. Teraz przedstawię, jakie punkty będą nas interesowały. Generalnie na wstępie chciałam powiedzieć, że tutaj nie jest w odniesieniu do tego, co ja teraz mówię, nie, proszę się nie jakby sugerować tym, że powiedzmy nic może ktoś nie wiedzieć na dany temat. Wystarczy tylko odnaleźć dane punkty, które ja w miarę możliwości w sposób bardzo czytelny przedstawiłam na tablicy, którą zaraz przedstawię. Jedna informacja ważna.
Jeżeli szukamy punktów, to w każdym opisie, w każdym atlasie jest używane słowo cun. Cun to jest szerokość kciuka osoby, u której robi się, czyli można u siebie, jeżeli robi się sobie albo komuś, to jest szerokość kciuka tej osoby. I to jest jednostka miary, proporcjonalna do danej osoby. A więc jeżeli my mówimy, że jest jeden cun czy dwa cuny oddalone od jakiegoś punktu, to wtedy przykładamy kolejno kciuki lub też używamy palców i wtedy to jest półtora cuna, czyli półtora kciuka, to są dwa cuny. Szerokość tych trzech palców to są dwa cuny, czyli dwa kciuki. Dla ułatwienia. Jest po prostu dużo łatwiej. Jeżeli robimy dziecku kamertonoterapię, dźwiękopunkturę, to wtedy najczęściej tym kciukiem, oczywiście zależy jakie dziecko, ale tym kciukiem będzie powiedzmy nasz malutki palec. No, zazwyczaj szumy uszne nie towarzyszą dzieciom, więc teraz przyjrzymy się konkretnie tematowi, który dotyczy raczej osób starszych niż okresu dzieciństwa. No i tutaj mamy obrazek, ja tak zebrałam na jednej rycinie wszystkie punkty, żeby było łatwiej zapamiętać. Zasada jest tylko taka, przy stawianiu punktów jeszcze powiem, przy stawianiu kamertonów jest taka, że albo stawiamy w punkcie dwa kamertony równocześnie, wytwarzając interwał w danym punkcie, albo naprzemiennie z drugą metodą taką, że my jeden punkt przystawiamy na górze ciała, jeden kamerton, a drugi na dole ciała. Jeżeli tutaj będę przedstawiać punkty, które się mieszczą powiedzmy na ręku i na stopie, to wtedy możemy przystawić jeden kamerton na górze, drugi na dole. Czyli żeby wzmocnić to działanie, my możemy zacząć od połączonego przystawienia dwóch kamertonów w danym zalecanym punkcie, a następnie zrobić połączenie interwałowe pomiędzy dwoma punktami. I zaraz powiem, które punkty dobrze jest ze sobą łączyć. No i tutaj mamy punkty. Ja bym zaczęła oddziaływanie od pary dwóch punktów W3 i JG4. W3 jest na ręku, przepraszam, na stopie. W3 jest na stopie. Ja już zaraz to przedstawiam. Przepraszam, coś mi się tutaj ruszyło. Ok.
Czyli teraz mamy W3. W3 jest dokładnie 1 cun od fałdu międzypalcowego, pierwszego i drugiego, pomiędzy pierwszą a drugą kością śródstopia. Jest on wyraźnie wyczuwalny i również tkliwy. A więc powiedzmy na tym stawiałabym najpierw obydwa kamertony w interwale, zaraz powiem o interwałach. A jeżeli łączymy z drugim punktem na ręku, no to wtedy tutaj jeden kamerton, a drugi kamerton w obrębie dłoni i na dłoni będzie to JG4 pomiędzy pierwszą a drugą kością śródręcza, ale na tej kości drugiej. Też wyczuwalny, bardzo tkliwy punkt. Zresztą jest to bardzo dobra para, która często jest stosowana w kontekście uspokajania, w kontekście takiego harmonizowania całego organizmu. Czyli to byłaby pierwsza para. Następnie punkt żołądek 36, dwa cuny pod dolnym brzegiem rzepki, też w zagłębieniu, tutaj pomiędzy kością piszczelową a strzałkową. I drugi punkt, powiedzmy w parze, to będzie punkt JC4. JC4, który mieści się pod główką kości, piątej kości śródręcza. Też dobrze wyczuwalny punkt, można to wymacać. Następnie zrobiłabym punkty na głowie i to jest potrójny ogrzewacz 21, który jest tutaj przy przyczepie niejako małżowiny, przyczepie do głowy. To też jest tam zagłębienie wyraźnie wyczuwalne. Dalej, jelito cienkie 19, czyli JC19, który jest ulokowany tuż przed skrawkiem ucha. Może to będzie lepiej widoczne. I następny punkt pęcherz moczowy 2, który mieści się na wewnętrznym początku brwi.
A teraz przechodzimy do punktów, które już są dostępne. No niestety już tylko u kogoś możemy to zrobić, bo sobie byłoby trudno. To są punkty tak zwanej zgodności tylnej śledziony, pęcherz moczowy 20 i punkt zgodności tylnej nerek, pęcherz moczowy 23. One są ulokowane symetrycznie, tak jak zresztą wszystkie punkty na całym ciele. Zapomniałam dodać, że jeżeli stymulujemy te punkty, o których była już mowa, to warto je robić po obydwu stronach, czyli raz po jednej stronie na krzyż, czyli powiedzmy lewa ręka, prawa noga, później prawa noga, lewa ręka. No a jeżeli chodzi tutaj o plecy, to można przystawić powiedzmy w jednym punkcie PM23, powiedzmy po lewej jeden kamerton z interwału, a po drugiej stronie drugi kamerton z danego interwału. No i tak samo dotyczy to pęcherza moczowego 20. Jeśli chodzi o wybór dźwięków do tej terapii, ja kieruję się w dużej mierze kryteriami astrologii medycznej, w której są przypisane dane cechy narządowe do planet, a raczej planety do narządów. No, krótko mówiąc, co na górze, to na dole, ponieważ każde ciało niebieskie ma związek z określoną planetą lub ciałem niebieskim. I podstawowym dźwiękiem naszego domu jest Ziemia w cyklu rocznym. Jest to pierwszy kamerton z interwału, a drugim kamertonem będzie w pierwszej kolejności Ziemia w cyklu dobowym, ZD. Tutaj jest OM i ZD. I to jest interwał bardzo mocno ukorzeniający, przywracający wszystkie funkcje biologiczne narządów, zasilający. Jest to taki interwał lekko dysonansowy, ale bardzo skuteczny, jeżeli chodzi o pobudzanie pracy narządów. Kolejny interwał też w tym kontekście to jest OM i Słońce. Wiadomo, energia słoneczna pobudza wszystkie procesy metaboliczne, odbudowę, regenerację narządów i to, co zamiera, przywraca się życie właśnie słońcem. Szumy uszne są takim wyrazem zamierania funkcjonowania narządu słuchu.
Kolejną wybraną planetą jest księżyc w cyklu, księżyc synodyczny, czyli księżyc w nowiu. Dlaczego? Ponieważ jest to silne oddziaływanie wzmacniające na aspekt yin energii nerek. A jak wiadomo, słuch, utrata słuchu czy szumy uszne, wszystko co jest właśnie z tym związane, potrzebuje wzmocnienia aspektu yin. Kolejny interwał to będzie Om i Merkury. Dlaczego? Ponieważ Merkury jest odpowiedzialny za wszystkie narządy zmysłów, za komunikowanie ze światem zewnętrznym. I kolejnym dźwiękiem jest Saturn, dedykowany dla uszu. To jest specyficzny dźwięk dla uszu. Jeżeli wykonujemy takie zabiegi codziennie, przynajmniej raz dziennie, a jeżeli czas pozwoli, dwa razy dziennie, przykładając powiedzmy po dwa wzbudzenia na dany punkt, to już po tygodniu, dwóch tygodniach, zależy u kogo i w jakim wieku, to nie można tak, nie ma takiej reguły, można zauważyć znamienną różnicę, poprawę, krótko mówiąc. Tak więc mam nadzieję, że ten filmik do czegoś się tutaj Wam przydał. Jeżeli ktoś ma ochotę zgłębić tajniki wiedzy o dźwiękopunkturze i ma ochotę się uczyć, to zapraszam na szkolenia profesjonalne. Link do szkoleń, do kursów znajduje się na dole pod filmikiem. Dziękuję za uwagę.